Witam Was serdecznie. Centurion jest po to, żeby opowiedzieć. Słuchajcie, pomyślałem sobie o takiej rzeczy jak e, niechęć, uprzedzenia, rozpoczynanie kłótni i ludzka nieustępliwość. My, ludzie lasu, powinniśmy ustępować. Wiecie co? Zrobiłem dla Was i pomontowałem taki film. E, składa się on z podróży w czasie niejako i natchnienie myślowe i muzyczne jest celowo ponure, aby dało do myślenia osobom, którym e, poczucie e, niechęci do drugich stwarza maskę fałszywej wolności. Niechęć, nienawiść to niewolność, to zniewolenie. I tak właśnie sobie pomyślałem, żeby coś takiego właśnie gdzieś uczynić. Siedzę na sobie, na swoim centurionowym miejscu i tak sobie właśnie myślę, bo zrobiłem sobie przerwę od czytania przepisów. Każdego dnia wychodzi ich bzdurna ilość, bzdurna treść. Tak sobie pomyślałem, po co się żreć, po co się zjadać? Niech ten dalszy obraz przemówi do was w jakiś sposób. Będzie on marny i ponury, tak jak to, co jest konsekwencją nieporozumień, waśni na różnym tle. Czasami mówię, taki jest mój bushcraft. Wiecie, kiedy tak mówię? Mówię tak wtedy, kiedy usiądę, zastanowię się i pomyślę. Centurion w okularach, bo mimo że trochę słoneczka świeci nad Świętokrzyskim, chociaż nie w każdym miejscu zapewne, a ja mam te górne lampy i tu mi w oczy bije, więc na chwilę, że tak powiem, te oczy swoje ślepięta przysłoniłem swoimi fajnymi okularkami, które jedni mogą lubić, a drudzy nie. I wiecie co?
Szacunek dla ludzi pokoju, szacunek dla ludzi pomyślunku, szacunek dla ludzi, którzy wyciągają rękę, szacunek dla ludzi, którzy umieją przeprosić, szacunek dla ludzi, którzy umieją yy, zrozumieć. Jakoś tak. Powiem wam jeszcze jedną rzecz. Do jakiego stopnia ludzie są religijni? Do jakiego stopnia potrafią być religijni? To jest przedsionek tego, co usłyszycie.
Arditi Kreuze und unermessliche Vorräte an Waffen und Munition aus den Bundestrophäen hoch auf den Anfang
We must subordinate our appetites, our passions, and our egoism to the wholeness of national interest. This way, we will be a really free people. Otherwise, anarchy and indiscipline will reign over us under the false mask of freedom.
Pakete zu Handel, sechs Komma fünftausend Pakete für Armeen, neunundzwanzigtausend Offiziere, die gesamte Bewaffnung und Ausrüstung von mehr als hundertdreißig Divisionen, dazu die schätzungsvollste und unermessliche Vorräte an Waffen, Munition, Ausrüstung und Verpflegung, Rohstoffen und Mannkapital in Deutschland.
I oto jestem. Dzwony kościelne w tle biją, religia. Wiecie, że ludzie potrafią być wystarczająco religijni, żeby czuć do kogoś niechęć? Wiecie, że ludzie potrafią być wystarczająco religijni, żeby nie wysłuchać go. Potrafią być wystarczająco religijni, żeby podejrzewać. Potrafią być wystarczająco religijni, żeby w skryty sposób nienawidzić. W wystarczający sposób nienawidzić jawnie. Są w wystarczający sposób religijni, do tego stopnia są religijni, że mogą posunąć się do oszczerstw. Są wystarczająco religijni, żeby hejt osiągnął apogeum i żeby wbić ten powiedzeniowy nóż, żeby zabić, żeby rozpętać wojnę, żeby czynić takie przygotowania, jak widzieliście na utworze, który nazwałem Fałszywa maska wolności. I oni nazywają to wolnością, ale są jednocześnie za mało religijni, żeby zrozumieć, żeby wysłuchać. Są za mało religijni, żeby wyjaśnić. Są za mało religijni, żeby być cierpliwi. Są za mało religijni, żeby zrozumieć. Są za mało religijni, żeby wybaczyć. Są za mało religijni, żeby kochać. I są za mało religijni, żeby w końcu oddać życie za brata, albo za bliźniego, albo za obcego bliźniego, prawda? Do tego są za mało religijni. Tak, jakoś tak. A żeby obejrzeć ten film, nie potrzeba być wcale religijnym. Najsmutniejsze jest to często, że ludzie niereligijni postępują bardziej religijnie, w dobrym tego słowa znaczeniu, niż ludzie religijni. Bardzo często jest tak, że człowiek niewierzący postępuje lepiej jak człowiek tak zwany wierzący. E, to są przemyślenia Centuriona odnośnie różnych bójek intifad. To jest kanał bushcraftowy, a nie religijny. Dlatego dalsze filmy niech się dzieją z lasu i z miejsc takich, gdzie rosną chociażby takie rośliny jak to paprocie. Bardzo fajne rośliny.
Na tle tych paproci chciałem zakończyć ten film. No i życzyć Wam, żebyście po obejrzeniu materiału e, pomyśleli o tym, co dobre. Naprawdę. E, cieszę się też, tak na koniec filmu powiem, że e, ktoś, kto zainicjował rzekome moje uderzenie w twarz kogoś, tym, że stwierdziłem Saturnalia Solis e, Invictis Natalis, Solis Natalis Invictis, i powstało oburzenie, za które nadal uważam, że nie mam za co przepraszać, bo powiedziałem trochę słów prawdy. To cieszę się, że ten ktoś usunął ten wątek, bo nie ja to uczyniłem. Jeżeli do tej chwili wytrwaliście i wysłuchaliście, bardzo Wam dziękuję za uwagę i życzę tego, co dobre. To ja, Centurion, ten, który pokazuje twoją, swoją twarz i nie potrzebuje dziesiątków tysięcy fejkowych kont, żeby do Was przemówić i żeby coś Wam powiedzieć. Ot co? Witam serdecznie jeszcze raz, Centurion z tej strony. Słuchajcie, taka doklejka. Nie traktujcie tego jako sprawdzianu, czy obejrzeliście do końca, ale jak widzicie, podkład muzyczny inny i rzecz jest w tym, że następne filmy po prostu będą już filmami z lasu i tym się powinniśmy zajmować. O. Natomiast e, mówienie co jakiś czas o zgodzie jest potrzebne i dlatego właśnie tak, a nie inaczej potworzyłem, aby właśnie zrobić kontrast między tym, co ponure, a tym, co miłe i radosne, jak odgłos tych stworzeń skrzydlatych zwanych ptakami. No i cóż, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę tego, co dobre, tego, co pozytywne i że jeżeli już manifestujecie jakąś, nie wiem, religijność, to niech to nie będzie pseudo-religijność, tylko coś, co jest jej prawdziwym duchem, czyli miłość. I tutaj warto nad tym rozważać, a w szczególności w lesie. Pozdrawiam Was serdecznie i dużo dobrego, leśni bracia.